Fajnie, Marysiu, że, że mogłaś przyjść. Proszę Państwa, koło Marii jest pani Dorota i pan Andrzej Wiśniewscy. Też nie wszyscy Państwo może ich znacie. Pani Dorota w tej chwili jest mieszkańcą Bronowa, <laughs> a była sołtyską Bronowa i w czasie swojego sołtysowania odbyło się mnóstwo imprez i tutaj mogę powiedzieć, że to były imprezy kulturalne. Oprócz tego, że rozrywkowe, to były kulturalne, ponieważ to były imprezy, wielo, na przykład wielokulturowość, którą pokazała nam wtedy pani, pani Dorotka, impreza wielu kultur tutaj, które mamy na Pomorze. To było impreza o sołtysach, które, którzy w Bronowie mogli być sołtysami przez ileś dziesiąt lat. To były imprezy właśnie, które podkradliśmy troszeczkę, to było rwa, rwanie pierza, darcie pierza, którą po raz pierwszy właśnie zorganizowała Dorotka z wystawą jakichś lokalnych prac, z pokazaniem elementów, które w tym, w tym w takim tradycyjnym darciu pierza występowało. Także teraz nas wspomaga. Właśnie to dzięki niej robimy te kiszenie kapusty. Ona jest często właśnie naszym takim, no tutaj takim aniołkiem, który mówi, ale zróbcie to tak, bo to się tradycyjnie robiło tak. Wy, wy to jeszcze jesteście młode, wy nie wiecie, a ja to już w ogóle z miasta, także ja się cieszę, bo się uczę od nich. Także bardzo, bardzo wspiera tą kulturę, cały czas jest. Ona, proszę Państwa, na te darcie pierza z mężem i właśnie jest Andrzejek, który specjalnie gęsi kupowali i hodowali, żebyśmy mieli takie prawdziwe pierze pierze. I, i za to Wam bardzo dziękuję. Te imprezy często właśnie były zawsze właściwie nieodpłatne, zawsze bardzo ciekawe i bardzo, bardzo kulturalne i pokazujące naszą tradycję. Także zobaczymy, czy, czy dalej to nam się mm, uda pociągnąć jako nasze dziedzictwo kulturowe. Panu Wiesławu, Wiesławie już mówiłam, witam Ciebie jeszcze raz. No ale dotarł do nas pan Jacek Adamczyk. Ja w międzyczasie, tak jak mówił pan Piotr, to dzwoniłam do niego, Jacuś, gdzie jesteś? <laughs> Jacka też, też chyba wszyscy znają, aczkolwiek przypomnę Państwu, że Jacek pracował w Domu Kultury dwadzieścia lat? dwadzieścia siedem, przepraszam. Jacek był tutaj plastykiem, był tutaj mm, Animatorem, muzykiem, obsługą techniczną, yy, pracownikiem gospodarczym. No czasami trzeba było zrobić coś z niczego, ale przy tym tak, akustykiem, tak.
Studio nagrań, studio nagrań.
Ponad dziesięć lat temu albo i lepiej. To stowarzyszenie się rozleciało, ponieważ jak powiedziałam, że nie mam czasu, to Krzysztof, Ela Rosiak tam była właśnie, Krzysiu z nami, twoja małżonka, także, także to gdzieś tam się rozleciało, ale wiem, że wrażliwość pana Krzysztofa jest ogromna, a przy tym wszystkim chciałabym, żeby właśnie chciałam, żeby był ktoś z nadleśnictwa, ponieważ myślę, że właśnie od tego punktu powinniśmy wyjść, jeżeli chodzi o dziedzictwo nasze tutaj kulturowe, od punktu lasów, ponieważ Kępice, gmina Kępice mieści się w środku lasu. Tradycje, które no teraz wyniósł z domu. Czy jesteśmy w stanie stworzyć coś wspólnego? Coś, co będzie naszym, nie wiem, regionalnym produktem i którym będziemy, którym będziemy mogli się promować, chwalić i który będzie kojarzony właśnie z tym regionem. Że wiemy, że Poznań to pyra, tak? Że, że wiemy, że na przykład tam to tam ziemniaki, tutaj to pyzy bardziej. Czy, czy my jesteśmy w stanie zrobić, dlatego pomyślałam o lasach, coś takiego, co będzie kojarzone, a to nie Kaszuby, ale obok Kaszub jest taki lesisty teren, Kępice i tam to na pewno zjesz dobrą, nie wiem, dziczyznę, dobrą żurawinę. Ja teraz po prostu rzucam to, co mi przychodzi do głowy, bo być może wy Państwo macie, macie większe doświadczenie i jesteście z różnych miejsc tutaj w Kępicach, ponieważ to też jest ważne, tak jak Dorotka jest z mniejszości niemieckiej. Bo ona wczoraj, przedwczoraj rozmawialiśmy, mówi, a moja uma, bo tam się mówiło nie mama, tylko uma, tak? Uma?
Nie, babcia.
Uma. A babcia, moja babcia, uma. I tak się po prostu mówiło w domu, tak? Pan tutaj Stefan, Barcino, tam głównie są przesiedleńcy z Ukrainy, tak? Tu, tutaj przecież mamy co, co tydzień czy raz, czy, czy raz w miesiącu mszę po ukraińsku. I to jest raz czy co tydzień?
Raz w tygodniu.
Tak, w sobotę.
W sobotę, wiem, że w sobotę było, ale nie wiedziałam, czy raz na tydzień. I to cały czas jest. I tam są ludzie, którzy chodzą na msze, po, y, które są odprawiane w języku ukraińskim. Więc teraz tak, czy, czy my takie różne osoby z różnych miejsc, no Barwino, Sławek, ty myślę, że dużo tutaj masz też do powiedzenia, Jacek z Barwina pochodzi, tak, to, to kuzynostwo, no Barwino to Wołyń, tam była właśnie też impreza taka, teraz mi się przypomniała, przez panią sołtys między innymi organizowana.
Mój kuzyn.
Czy pan Pisowicz, bo on pracował w nadleśnictwie Warcino, czy on te swoje obrazy nie dawał po prostu w prezencie tym swoim kolegom?
To one są.
Bo czy on tak malował i sprzedawał, to... Bo ja akurat zaczęłam pracować w nadleśnictwie, jak on już był bardzo chory i taki, ale on malował obrazy i to przeważnie była...
To o panu Pisowiczu, jeśli można. Jeśli można, to o panu Pisowiczu, ponieważ miałam kontakt z nim bezpośredni.
Tak.
Yy, przychodził do biblioteki, yy, bardzo często mówił o tych swoich stosunkach w Żelicach z, z tymi mieszkańcami. Yy, no i trochę mnie rozbawił raz kiedyś. Były czasy, kiedy paliło się papierosa nawet w bibliotece.
Tak, tak, tak.
Popielniczka była. I pan Pisowicz lubił sobie zapalić, więc siedzimy przy stoliku w bibliotece, rozmawiamy. On zawsze powtarzał, że ja dopiero napiszę Chłopi wieś prawdziwa, ponieważ tak znał tych mieszkańców Żelic, że uważał, że on wniknął w tą, w tą strukturę tego, tej wsi, gdzie może dopiero coś powiedzieć.
Strukturę, tak.
No i tak pali sobie tego papierosa i rozmawiamy o kulturze. I on tak strzepuje papierosa na podłogę, mając tutaj popielniczkę. <laughs> No i wtedy ta jego kultura trochę mnie ubodła, ale jeżeli chodzi o obrazy, to widziałam kilka, ponieważ byłam i u nich w domu. Jego żona była też bardzo sympatyczną osobą. Tam koty na stołach siedziały, piękne kocice mieli takie. I pan Pisowicz miał tych obrazów, zaczął malować na emeryturze dopiero, bardzo późno. Więc te pierwsze jego obrazy to były takie, że jak namalował wilka, to nie wiadomo, czy to była owca, czy to był tam coś jeszcze, ale dochodził do pewnej wprawy i z czasem te obrazy zaczynały naprawdę być y, interesujące. U kogo ja widziałam, teraz już nie pamiętam. W każdym bądź razie tych obrazów jednak trochę powstało, z tym, że nie za wiele, bo mówię, on zaczął malować późno.
I którym będziemy, którym będziemy mogli się promować, chwalić i który będzie kojarzony właśnie z tym regionem. Że wiemy, że Poznań to Pyra, tak? Że, że wiemy, że um, na przykład tam to tam ziemniaki, tutaj to pyzy bardziej. Czy, czy my jesteśmy w stanie zrobić, i dlatego pomyślałam o lasach, coś takiego, co będzie kojarzone, a to nie Kaszuby, ale obok Kaszub jest taki lesisty teren, Kępice i tam to na pewno zjesz dobrą, nie wiem, dziczyznę, dobrą żurawinę. Ja teraz po prostu rzucam to, co mi przychodzi do głowy, bo być może wy Państwo macie, macie większe doświadczenie I jesteście z różnych miejsc tutaj w Kępicach, ponieważ to też jest ważne. Tak jak Dorotka jest z mniejszości niemieckiej. Bo ona wczoraj, przedwczoraj rozmawialiśmy, mówi, a moja uma, bo tam się mówiło nie mama, tylko uma, tak? Uma?
Nie, babcia.
Uma. A babcia, moja babcia, uma. I tak się po prostu mówiło w domu, tak? Pan tutaj Stefan, Barcino, tam głównie są przesiedleńcy z Ukrainy, tak? Tu, tutaj przecież mamy co, co tydzień, czy raz, czy, czy raz w miesiącu mszę po ukraińsku. I to jest raz czy co tydzień.
Raz w tygodniu.
Tak, w sobotę.
W sobotę, wiem, że w sobotę było, ale nie wiedziałam, czy raz na tydzień. I to cały czas jest. I tam są ludzie, którzy chodzą na msze, po, y, które są odprawiane w języku ukraińskim. Więc teraz tak, czy, czy my takie różne osoby z różnych miejsc, no Barwino, Sławek, ty myślę, że dużo tutaj masz też do powiedzenia, Jacek z Barwina pochodzi, y, tak, to, to kuzynostwo, no Barwino to Wołyń, tam była właśnie też impreza taka, teraz mi się przypomniała, przez panią sołtys między innymi organizowana, spotkanie Wołyniaków.
Mój kuzyn.
Były zdjęcia, Jacek chyba też tam dosyć mocno uczestniczył w tej imprezie, tam była msza za Wołyniaków. I czy my jesteśmy tacy różni, czy jesteśmy w stanie stworzyć coś swojego, wspólnego? Inne pytanie to jest takie, czy jeżeli mówimy o dziedzictwie kulturowym, to czy mówimy tylko na przykład o rzeczach, czyli nie wiem, jest pomnik dziedzictwem, jest jakiś zabytek, no różne miejsca są, tak, zabytkowe, które są dziedzictwem kulturowym, ale czy, no oczywiście też są literackie jakieś poematy, właśnie różne autorskie jakieś takie, nie wiem, czy rysunki, czy, czy właśnie książki. To też jest jakieś dziedzictwo kulturowe. Ale czy po, nie powinniśmy się, proszę Państwa, zastanowić, czy naszym dziedzictwem kulturowym też nie może być człowiek?
Komórki na Jana Kazimierza i dziadek mój nie chciał mieszkać już w Słupsku i wyprowadził się do Sycewic. I w ten sposób, natomiast jeszcze chciałbym powiedzieć, że czym jestem starszy, tym tak cofam się do tych tekstów takich egzystencjalnych. I może na koniec mojej takiej wypowiedzi, jeżeli pozwolicie, bym przeczytał swój wiersz. Przy okazji
To może, Grzesiu, na koniec, ponieważ teraz tak nie bardzo czas mamy, ale na koniec myślę, że będzie to bardzo fajny akcent kończący na nasze, nasze spotkanie, ponieważ myślę, że zobaczcie, dopiero ze trzy cztery osoby coś powiedziały, a fajnie jakby każdy dostał głos i powiedzieć. Tutaj, mili Państwo, skupmy się może bardziej na tym, o naszym tym dziedzictwie, Ponieważ właśnie spotkania z ciekawymi ludźmi, nasze historie, to możemy zrobić w każdej chwili, nawet w Galerii Art Cafe. Nie wiem, czy Państwo widzieliście, już były takie z Zenonem chyba Słomskim, było kiedyś z, z Wiesiem Pawlickim i to na okres letni jakby się zawieszono i teraz na okres jesienny wiem, że mają z powrotem wrócić taki, do takich spotkań. Aczkolwiek mi tutaj bardziej zależy na tym, żeby, nie wiem, pomyśleć, w jaki sposób możemy stworzyć albo produkt, który będziemy mogli promować. Podkreślić tutaj trzeba, tak sobie zapisuję, to, że inwestycje, jeżeli robimy i, i te działania, które teraz są w bardzo dużym tempie w naszej gminie, czy są potrzebne nam do zachowania.
Spotkanie z ludźmi kultury. Z panią Marysią kiedyś w tenisa w Bydgoszczy. Pani Marysiu, pani pamięta? Za, prawie żebyśmy nie mogli z windy wyjść. Bo ja nie wiedziałem, tam nie było żadnego przycisku, tam palucha trzeba było wsadzić i na siódmym piętrze, tam blisko Zawiszy w Bydgoszczy. Na Krysie, to mówię, taka nasza Janda gminna, ona zawsze mi mówi, że muszę zagrać na jej pogrzebie. To jest masakra, to jest dla mnie masakra. Ale chciałem powiedzieć o orkiestrze, bo ta orkiestra, to, że jestem muzykiem, to zawdzięczam w dużej mierze pani Janetce, mojej y, y, nauczycielce, wychowawczyni, y, która mnie nauczyła śpiewać, grać na różnych instrumentach.